Wspaniałe wrażenia, no nie do opisania, fajne przeżycie.
Bardzo mi się podoba, jest fajna zabawa i atmosfera.
Przyszliśmy, ponieważ chcieliśmy zobaczyć, jakie to są uczucia przyjść na Walentynkę dla Jezusa.
Po 3 latach marazmu spowodowanego pandemią ponownie meldujemy się w Pustkowie Osiedlu, tym razem na 11. już Walentynce dla Jezusa, której hasło brzmi: Ożyw swoje oblicze.
Przyjechaliśmy tutaj przede wszystkim, aby ci młodzi ludzie, którzy wzięli udział w tym wydarzeniu, doświadczyli Bożej miłości. Dlatego cała konferencja była tak zbudowana, żeby na początku każdy się zastanowił. Zachęciłem młodych ludzi do tego, żeby otworzyli swoje drzwi dla Pana Jezusa, jak wołał i zachęcał święty Jan Paweł II. I to pytanie na początek, które postawiłem właśnie, co masz w swoim sercu, nie? Co masz w swoim sercu?
Tak naprawdę Pan Bóg jest w każdym człowieku i ta nasza codzienna miłość jest tak naprawdę też miłością do drugiego człowieka, którego spotykamy w naszej codzienności. I mamy po prostu 1000 różnych okazji w ciągu dnia, żeby o tej miłości do Pana Boga mówić i też ją okazywać, chociażby przez drobną pomoc komuś. Myślę, że dzisiaj bardzo ważne jest to, żeby umieć się zatrzymać, wysłuchać kogoś. To jest bardzo ważne. Poświęcić komuś czas, tak bezinteresownie.
Adoracja to jest ta przestrzeń, gdzie Jezus może dotknąć Bożą miłością serca człowieka, który się na to zgodzi.